Witam serdecznie w kolejnym odcinku. Właśnie czekam na przyjazd Mazdy i wymieniamy olej. Żona wróciła. No i stanowisko pracy przygotowane. Ostatnia wymiana przy dwadzieścia siedem trzysta, teraz trzydzieści trzy sześćset, czyli sześć tysięcy trzysta kilometrów, czyli mniej więcej tyle samo co Honda. Podobnie jak w Hondzie przechodzimy z P M O na Castrola, na dokładnie tego samego Castrola, ale nie z tego samego P M O, gdyż w Hondzie było zero W trzydzieści, ale normy te same, to znaczy A P I S L i A C A A pięć. A teraz będą dokładnie te same oleje, czyli Castrol Magnatec Stop Start pięć W trzydzieści A pięć z normą S N, A P I S N. Czyli pod tym względem norma wyższa niż ten P M O. No dobrze, Mazda nie wiadomo dlaczego albo zaleca zero W dwadzieścia, którego ja się cały czas boję, a wy mnie cały czas nakłaniacie, albo właśnie pięć W trzydzieści. Nie ma na przykład pośredniego oleju zero W trzydzieści i nikt nie wie dlaczego. Skoro można lać zero W dwadzieścia lub pięć W trzydzieści, to czemu nie wolno lać zero W trzydzieści? Może wy wiecie. Pojemność układu, no do Hondy wlałem równiutkie cztery litry, czyli jedną bańkę. Do Mazdy trzeba wlać przynajmniej cztery dwa. Ja ostatnio wlałem cztery trzy chyba. Także jedna banieczka więcej. Filtr oleju od Knechta do Mazdy, to jest model. Do Hondy też wsadziłem Knechta, ale niestety był made in China. Co ciekawe, na półce mam kolejny filtr do Hondy Knechta i ten jest made in Austria, z tego co widziałem. Czyli nawet nie wiedziałem, że mam dwa filtry i jeden chiński, a drugi austriacki. Natomiast w Maździe mamy austriacki. Różnica podobno jest z zaworkiem tam na dnie, który widać. Chińskie ponoć nie mają, nie zwróciłem nawet uwagi, czy tamten miał, czy nie miał. No nic, czyli będziemy wkładać tego Knechta, uszczeleczkę, zamiennik od Erlinga.
Numer części. No dobra, odkręcamy osłonę. Ostatnio pokazywałem, jak to zrobić. Dwa takie klipsy, trzy nakrętki na ósemkę i mamy dostęp do filtra. Ładnie, suchutko. Uszczelka trzymała. No to co? Odkręcamy. Warto zacząć od odkręcania filtra. W razie czego, gdybyśmy nie dali rady, no to gorzej by było, jakbyśmy najpierw spuścili olej. Ok, filtr popuszczony. Ja stosuję mój swój standardowy patencik, czyli najpierw taki łańcuszek, żeby zwiększyć jego średnicę. No bo mój klucz nie za bardzo chce go chwycić, a jak nałożę na łańcuszek, to mi to idzie bardzo dobrze. Wiem, nieprofesjonalnie, ale tak już robię. W Peugeotie też tak robiłem. Po prostu ten klucz. Szkoda, że nie ma mniejszej średnicy. No i teraz już czuję, że mi idzie ręką. No to teraz klucz siedemnastka i odkręcamy korek spustowy. Ok, grzechotka nałożona i poszło bez problemu. Aż sobie obejrzałem filmik, jakim momentem ja dokręcałem w zeszłym roku, niecały rok temu. I zrobiłem to momentem czterdzieści niutonometrów, czyli ciut więcej niż fabryka przewiduje. Dobra, wiaderko podstawiamy. No i przygotowujemy pojemnik na mocz celem złapania nie moczu, ale oleju. No i będziemy łapać jakiś tam środkowy strumień. Także najpierw puścimy i łapiemy. No dobrze, to otwieramy kastrola, nalejemy troszeczkę do filtra, żeby silnikowi było lżej. No i troszeczkę musimy odlać na testy. Także tyle odlewam na testy. Trochę do filtra. Smarujemy ładnie uszczeleczkę. I filtr dokręcamy tylko ręką, ale dość mocno. Także tam gniazdo sobie można ładnie wytrzeć jakimś papierem.
No i dokręcamy, ile mamy siły ręką. No i klucz dynamometryczny nastawiony na czterdzieści. Jest. Nic już nie poprawiamy, bo czterdzieści to jest dosyć mocno. No to co? Trzeba sobie to wyczyścić ładnie, to co się tu polało nam przy zlewaniu. Zmywacz do hamulców oczywiście zrobi najlepszą robotę. No i wszystko pięknie, ładnie. Patrzymy, czy coś nie cieknie. Zakręcamy. No i trzy śruby, raz, dwa, trzy na ósemkę. Dwa kołeczki i tyle. Czyścimy, jak nam się coś tu popryskało. No i zjechałem autem, bo żona już musi jechać, a ja sobie na spokojnie obliczę, ile wlałem oleju. Światła się jeszcze nie zapaliły dzienne. One się... O, teraz się zapaliły. One się nie zapalają od razu. Czyli z tej bańki wlałem cztery litry minus sto, a tutaj jest chyba więcej jak pięćdziesiąt. Tu może być nawet pod sto mililitrów. Plus z tej banieczki litrowej, tu jest pół litra, a tyle wlałem. Mniej więcej trzysta siedemdziesiąt. No przy założeniu, że tu jest siedemdziesiąt mililitrów, no to wlałem cztery przecinek trzy litra oleju. I mamy poranek dnia następnego. Mazda całą noc stała w garażu. Ciekawi mnie poziom oleju. Nie wiem, czy ten filmik dokleję do tamtego, gdzie była wymiana oleju, czy jako oddzielny. W każdym razie ciekawi mnie poziom oleju, ile jest w tym momencie na bagnecie po nocy na zimnym silniku. Teraz chyba lepiej widać. No, wygląda na to, że muszę dolać jeszcze troszeczkę, bo chcę po prostu, żeby był poziom zrównany z górnym znakiem. Jeszcze jeden pomiar zrobię.
Tak, tak to wygląda. Czyli wygląda na to, że jakieś, jakieś sto mililitrów pasuje dolać i zobaczymy, na ile się to zmieni. No i zrobiłem kolejną dolewkę, czyli teraz dokładnie poszło pół litra z buteleczki litrowej. Czyli teoretycznie wlałem cztery i pół litra, ale minus to, co odlałem na testy. Tu jest jakieś sto, czyli w sumie myślę, że wlałem cztery przecinek cztery litra. No i popatrzmy na bagnecie, jak to wygląda. Przed chwilą sobie patrzyłem. Mazda stoi od jakichś trzech godzin. Silnik zimny. Myślę, że cały olej się zlał. No i mamy po górny znak prawie. I jeszcze jeden pomiar. No i wyszło na to samo. Jakieś pół milimetra od górnego znaku. No, jak wiemy, A S O przynajmniej na fakturze podają, że leją cztery i pół litra. I dolałem jeszcze troszeczkę, tak żeby wyrównać to, co tutaj zlałem do słoiczka, także w tym momencie jest równe cztery i pół litra. No i mamy równiutko po ostatni znak. Jeszcze jeden pomiar. Tak, cztery i pół litra po górny znak. Dzięki, trzymajcie się.